I rozpoczynamy.
Proszę bardzo.
Asiu, co polecamy na Dzień Gier Planszowych?
Na Dzień Gier Planszowych polecam Gizmos, który można u nas kupić w akcji dodruk.
Takich mniejszych gier Podziemne Imperium. Bardzo przyjemna, szybka gierka. Ze znajomymi z miłą chęcią zawsze można zagrać, albo samemu. A z takich większych gier to Assassina.
Ja mogę ze swojej strony polecić Zieloną Hordę Zombicide'a, ponieważ uwielbiam Trebusza, lepsze to jest niż w Czarnej Pladze oraz mają więcej dodatków jest. No dobra, faktycznie teraz jest druga edycja, ma dużo więcej dodatków, plus jeszcze to, co dojdzie teraz do nas, ale dalej fantasy jest moje top 1.
Nagrywasz do vloga?
Tak.
Witam serdecznie, melduję się z siedziby Portal Games z naszą najnowszą premierą, czyli Assassin's Creed Brotherhood of Venice. W środku jest masa wyjątkowej kooperacji, bo polegającej na skradaniu się, ukrywaniu ciał po zabójstwie, skakaniu z wież do siana, które znamy z gier komputerowych i masa różnych rzeczy. Jest tu około 40 ponad godzin gameplayu, jeżeli chodzi o samą kampanię, więc zbierzcie drużynę, dołączcie do bractwa, stańcie się asasynami, no i miłej rozgrywki.
Jaka polecejka na Dzień Gier Planszowych?
Znaczy, no, Dzień Gier Planszowych, żartów nie ma, 10.10. Ten gościu mówi, grajcie w Ameritrashe. Ja mówię, nie, nie grajcie w Ameritrashe. Tam są figurki, trzeba malować, wieczne problemy. Grajcie Niezbadaną Planetę.
Hej, hej. Polecam Mindfucka, łatwo, szybko i przyjemnie.
Hej, a ja polecam Ark Nova, gra zaawansowana, budujemy własne zoo, fajna gra rodzinna.
A ja polecę spotkać się z grupą znajomych i zagrać w Listy Zaświatów, bo to naprawdę dobra, fajna, zmyślna gra.
Słuchajcie, wróciłem z targów Essen, zapewne wiecie z różnych innych, że Podziemne Imperium, że dało radę, że jest masakra, że wracamy mega szczęśliwi, żeby to dla nas najlepsze targi od ponad 5 lat, w sensie 5 lat odliczyłem do tyłu, nie co było wcześniej, więc zajebiście, ale oprócz tego, że było udane dla Podziemnego Imperium, oprócz tego, że było udane dla różnych naszych tajemnych biznesowych motywów, no to popatrzmy, co się wydarzyło, że do mojej kolekcji wjechała Maria, że do mojej kolekcji wjechała nowość targów Essen o Napoleonie, teraz Napoleon film będzie, prawda? Więc jakby temat jest bardzo, bardzo gorący. Wjechała gra o czołgach, ponieważ gry wojenne o czołgach są najlepsze, więc mamy tutaj Donel Szlak, taka historia na froncie wschodnim. Nakupowałem masę gier wojennych, nakupowałem masę karcianek japońskich, tajwańskich, koreańskich i tak dalej. Mega fajne targi, polecam, za rok przyjeżdżacie tam.
Dzień dobry Państwu, dziennik telewizyjny jak zawsze o 19 wieczorem czy jakoś tak. W Essen, słuchajcie, było przecudownie, zarąbiście, natomiast było to najbardziej zatłoczone Essen, na jakim w życiu byłam.
Przejście, no taki szczegół techniczny, ale ważny, przejście do toalety z naszego stoiska zajmowało około 20 minut i to nie dlatego, że było daleko, tylko dlatego, że szło się jak takie pingwinki jeden koło drugiego i no było generalnie ciężko. Natomiast pod względem ludzi, którzy do nas przyszli, to takich ludzi, których znamy od lat, którzy przychodzą na nasze stoisko naprawdę od 10 lat. Pod względem spotkania ze znajomymi, z przyjaciółmi było przecudownie, było wspaniale i naprawdę było. Baterie mamy naładowane, Paco niestety nie, bo się rozchorował, ale reszta zespołu powoli, powoli wraca do sił i widzimy się na bieżąco.
Generalnie rzecz biorąc, ostatnio
Ma jedną stronę kurwa komponentów
Grajcie, bo tak jest dobrze.
2, 1.
i ma trzy strony tekstu i wszyscy się kurwa kłócą.
A nie jest dobrze, bo muszę rozdać karty.
Ale tak czy siak jest dobrze.
Okej.
Ludzie złoci.
Gosia jest przeziębiona, przez co grymiał jest lekko osowiały, dlatego bardzo serdecznie polecam Wam rozgrywkę w Jakuba Wędrowycza. Na zdrowie!
Słuchajcie, Dzień Gier Planszowych, co polecamy? No więc idzie jesień, właśnie ruszyły, przynajmniej się wyświetlają, nie wiem jak tutaj macie reklamy nowego sezonu True Detective z HBO, będzie wjeżdżał czwarty sezon, więc moi drodzy, detektyw, zapraszamy znajomych, zapraszamy sąsiadów, zapraszamy różnych ziomów i powiemy, słuchajcie, jak lubicie kryminały, jak lubicie te wszystkie mroczne historie skandynawskie albo różne inne, jest taka gra Detektyw wymyślona przez Polaków, napisana przez Polaków, w której przez 5 scenariuszy, przez 5 odcinków kampanii rozwiązujemy mega fajnego plota, takiego gigantycznego, z historią w tle. Detektyw to wersja jest chińska, gra ukazała się w 14 językach na całym świecie, mega hit. Możemy pokazywać polski game design znajomym, sąsiadom. Gram detektywa. Zapraszajcie kampanię, macie 5 zajebistych weekendów grania.
Polecajka dla osób lubiących negatywną interakcję i mitologię. Blood Rage, Wikingowie. Rising Sun, feudalna Japonia. Ankh, Egipt. Polecam.
I teraz bez żartów, wiecie, że ja tak euro super nie, ale grałam ostatnio solo w Eleven. To świetne euro. Takie, że się stresuję tym kolejnym meczem, dniem, co tam zarząd znowu wymyśli. Naprawdę fajne jest. Bardzo lubię. Polecam Eleven.
Jak tam po Essen?
No kurczę, w porządku bardzo. Było tak, że poprzekładali tam te wszystkie hale, wrzucili wszystkich geeków planszówkowych do jednej hali, wszystkich geeków RPGowo-figurkowych do drugiej i tak dalej, i tak dalej. I strasznie ciężko się tam było poznajdować, ale się udało. Tyle, że straszne tłumy, nie?
Essen było bardzo, bardzo intensywne. Nie wiem, czy nie było rekordu ludzi, więc mieliśmy tłum na stoisku przez praktycznie każdy dzień. Ludzie bardzo, bardzo, bardzo ciepło przyjęli naszą najnowszą premierę, czyli Imperial Miner, zwany też Podziemne Imperium, a więc to jest bardzo, bardzo duży plus. Do tego mamy, co prawda tu nie widzicie, bo się nie mieści w kadrze, sterty różnych sampli do ogrania, więc najbliższe dni zapowiadają się bardzo, bardzo gorąco w naszej firmie i bardzo ciekawie.
Kropka.
Okej.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, to zapraszamy do wjazdu na nasz kanał, gdzie zobaczycie więcej materiałów z Portal Games. Tutaj możecie kliknąć w następny film i do zobaczenia następnym razem.